Cześć, jestem Lola. Właściwie to nie jest moje imię, a pseudonim. Zwykle tak się przedstawiam i tak zwracają się do mnie ludzie. Moja historia opowiada o tym, jak bardzo kochałam walczyć. Nie mówię tu o M M A i wiem, że brzmi to bardzo absurdalnie. To smutna historia, ale prawdziwa. Wszystko zaczęło się, kiedy poszłam do liceum. W szkole podstawowej byłam całkiem dobrą uczennicą i dobrze mi szło w nauce. Miałam czworo przyjaciół, nigdy nie miałam kłopotów. Nikt nie spodziewał się mojej wielkiej zmiany. W pierwszej klasie liceum poznałam pewną dziewczynę. Nazwijmy ją Tamara. Tamara była moją pierwszą przyjaciółką w nowej szkole, poza moimi starymi przyjaciółmi. Przedstawiła mnie swoim przyjaciółkom, które były naprawdę fajne. Spędzałam z nimi prawie cały czas. W końcu porzuciłam moich czworo przyjaciół z podstawówki. Wszystko było w porządku, dopóki jedna z dziewczyn, nazwijmy ją Jagoda, nie zaczęła za moimi plecami rozpowszechniać plotek na mój temat. Moja mama zawsze powtarzała mi, żebym nie zbliżała się zbytnio do nikogo, ale myślałam, że tym dziewczynom mogę zaufać. Myliłam się. Bardzo się myliłam. W tym tygodniu wysłałam wiadomość do Jagody. Byłam wściekła i wyrzuciłam jej wszystko, co czułam. Ona zachowywała się, jakby nic złego nie zrobiła. To mnie jeszcze bardziej zdenerwowało, więc umówiłam się z nią na spotkanie w parku obok szkoły. Następnego ranka zjawiłam się ubrana w dresy i z bojowym nastawieniem. Ona wiedziała, co to oznacza. Rzuciła plecak na ziemię, a ja zdjęłam kolczyki. Skończyło się na bójce, którą wygrałam. Byłam z siebie bardzo dumna. Dyrekcja dowiedziała się o wszystkim i zawiesili nas obie. Moja mama nie była tym zachwycona, ale cieszyła się, że stanęłam w swojej obronie i nic mi się nie stało. Kiedy wróciłam do szkoły po tygodniu, wzbudziłam spore zainteresowanie. Wszystkie dzieciaki wiedziały o mnie, nawet te z trzech okolicznych miast. Zyskałam nowych przyjaciół i obserwujących na moich profilach w mediach społecznościowych. Uwielbiałam uczucie podczas walki i całą tę uwagę. Nie potrafiłam przestać. Później w tamtym semestrze grupa moich przyjaciół zwróciła się przeciwko mnie, więc ich też pobiłam. Szkoła przestała mnie obchodzić. Moje oceny i frekwencja poszły w dół, a na zajęciach prawie mnie nie było. Próbowałam też dołączyć do gangu. Nie udało mi się jednak utrzymać w nim pozycji, a moje uzależnienie od walk przerodziło się w inne nałogi. Nie będę się nad tym rozwodzić, ale w każdym razie za walki byłam zawieszona osiem razy.
Przy dziewiątym zawieszeniu postanowiono wyrzucić mnie ze szkoły. Nigdy nie przegrałam bójki, ale mama powiedziała, żebym uważała, bo pewnego dnia spotkam równego sobie. Była bardzo zdenerwowana moimi ciągłymi wybrykami. W następnym roku zmieniłam szkołę. Tam również znalazłam wielu przyjaciół. Wszyscy myśleli, że dostałam nauczkę, ale było tylko jeszcze gorzej. Biłam się z każdym, nawet jeśli nie zrobił mi nic złego. Wystarczyło, że ktoś spojrzał na mnie krzywo, a już się z nim kłóciłam, a potem go biłam. Cztery razy zostałam aresztowana i dwa razy stanęłam przed sądem. Nie czułam strachu ani skruchy. Mimo że uwielbiałam się bić, wciąż byłam dziewczęca. Kochałam modę i mówiono mi, że jestem bardzo ładna. Dlatego ludzie nie rozumieli, dlaczego tak często wszczynałam bójki. Walczyłam, ponieważ nie znosiłam uczucia zawstydzenia i braku szacunku. Z jakiegoś powodu nikt nigdy nie przejmował się tym, jak się czułam. W nowej szkole wiele razy zostałam zawieszona i ostatecznie wydalona, bo zaatakowałam dziewczynę, która nie chciała się bić. Było to dla mnie krępujące, bo ją dręczyłam, a dla niej krępujące, bo została pobita. Zostałam oskarżona o pobicie. W przeszłości miałam już wiele zarzutów. Naprawdę nie robiło mi to większej różnicy. Było mi jej żal, ale zrobiłam to, co uważałam za słuszne. Wszyscy się mnie bali. Myślałam, że właśnie tego chcę, ale tak nie było. Nienawidziłam tego. Myśleli, że coś jest ze mną nie tak. Większość osób bała mi się o tym powiedzieć. Ludzie mówili mojej mamie, że jestem tylko problemem, co bardzo ją bolało, a mnie głęboko smuciło. W końcu trafiłam do poprawczaka, ale tam też miałam problemy. Zaczęłam wierzyć, że coś jest ze mną nie tak, tak jak wszyscy powtarzali. Chciałam móc zacząć od nowa i naprawić swoje błędy. Teraz mam nauczanie domowe i nie biję się już tak często. Próbuję kontrolować swój gniew i pracuję nad nastawieniem. Chcę się poprawić w przyszłym roku, kiedy skończy się mój okres wydalenia ze szkoły.